Sześć miesięcy przed narodzeniem Jezusa obchodzimy w liturgii uroczystość narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Sam Jezus mówił o Janie Chrzcicielu: między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Jan prowadził ludzi do Jezusa oraz uczył, jak rozpoznawać przychodzącego Pana. Za publiczne upominanie króla Heroda został wtrącony do więzienia, następnie na skutek spisku Salome, pasierbicy Heroda oraz jej matki Herodiady, ścięto mu głowę. Uczmy się od Jana Chrzciciela postawy otwarcia na Boga i na Jego wzór. Wskazujmy innym drogę do Zbawiciela. Niech nas umacnia w tym przychodzący we mszy świętej sam Jezus. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Chłopiec zaś wzrastał i umacniał się na, dachu, na duchu, a żył na pustkowiu aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, charyzmatyczny i tragicznie zmarły w katastrofie lotniczej sekretarz generalny O N Z-u Dag Hammarskjöld jeszcze w dzieciństwie włożył do modlitewnika swojej matki wierszowany tekst, który sam przetłumaczył i z jakiegoś obcego języka. Brzmiał on mniej więcej tak.
W dniu, w którym przyszedłeś na świat, wszyscy się cieszyli, tylko ty płakałeś. Żyj tak, aby w dniu, w którym przyjdzie ci rozstać się z tym światem, płakali wszyscy inni, a ty byś uśmiech miał na twarzy i śmierć spotkał spokojnie, kiedykolwiek przyjdzie. Tekst ten zapewne, bracia i siostry, z powodzeniem można odnieść do Jana Chrzciciela, zwłaszcza w dniu, w którym uroczyście wspominamy jego narodziny. Wielki i mocarny to był człowiek. Nieprzypadkowo w liturgicznym kalendarzu Kościoła nawet niedziela pozostawia dla niego miejsce. Miejsce na miarę roli, jaką odegrał w historii zbawienia, stając na pomoście łączącym Stare i Nowe Przymierze. Aż trudno sobie wyobrazić, ale w swojej ojczyźnie przez dłuższy czas, żyjąc w tym samym czasie, co Chrystus, Jan Chrzciciel był postacią bardziej znaną i nie było mu łatwo przekonać swoich uczniów, że nie jest godny rozwiązać sandałów na nogach temu, który przyjdzie po nim. Wielkim szacunkiem darzyli Jana nawet jego adwersarze, jak na przykład król Herod. Aby zasłużyć na szacunek ze strony swoich wrogów, trzeba być człowiekiem zapewne nieprzeciętnej wielkości. Powiemy wprost, że śmierć świętego Jana, rozpatrywana od strony ludzkiej, była trochę nieracjonalna. Wielki prorok zostaje ścięty tylko dlatego, że słaby król ulega kaprysowi swej nielegalnej żony intrygantki. Pod tym względem Jan Chrzciciel był tylko jedną z ofiar ludzkiej głupoty i gdyby był tylko przeciętnym człowiekiem, o jego śmierci nikt by po prostu nie wspominał. Ale Jan przeciętnym człowiekiem nie był. Dlatego jego męczeńska śmierć nie kończy jego biografii, ale nadaje jej nowy, pełniejszy, historiozbawczy wymiar. Urasta po prostu do rangi świadectwa. A że śmierć jest tylko ostatnią nutą symfonii, którą człowiek przez całe życie pisze, trzeba wrócić do początku, do nutki pierwszej, do dnia narodzin, a może nawet jeszcze dalej, aż do tajemniczego zamysłu Boga, który zapragnął, aby ktoś taki jak właśnie Jan Chrzciciel po prostu był. To właśnie czyni dzisiaj liturgia Kościoła, kiedy uczestniczymy właśnie w tej uroczystości.
Wyjątkowe zamiary Boga związane z osobą Jana Chrzciciela zdaje się sugerować szczególny charakter jego narodzin. Wprawdzie z narodzinami każdego człowieka wiąże się stwórcza ingerencja Boga, który w chwili poczęcia daje mu duszę nieśmiertelną. Nie będzie jednak błędem stwierdzenie, że z reguły to planujący dziecko rodzice wyznaczają moment, w którym nieodwołalnie zaczyna działać Bóg. Z narodzeniem Jana Chrzciciela było jednak chyba troszeczkę inaczej. Tu rodzice mogli już działać niewiele, a prawdę mówiąc, z ludzkiego punktu widzenia, także ze względu na swój podeszły wiek, nie mogli zrobić już po prostu nic. Narodziny tego dziecka rodzice odczytali jednoznacznie jako cud. Zachariasz wiedział o tym od samego początku, ale także Elżbieta nie miała wątpliwości, że to Pan okazał tak wielkie miłosierdzie nad nią. Nie ulega więc, bracia i siostry, wątpliwości, że w narodzinach świętego Jana Chrzciciela o wiele większą rolę odegrał sam Bóg, aniżeli jego naturalni rodzice. Przypominają mi się tutaj słowa proroka Izajasza, które nieraz słyszeliście. Powołał mnie Pan już z łona mej matki, od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. I rzekł mi, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Jednakże z faktu, bracia i siostry, że narodzinom wielkich ludzi towarzyszą w Biblii nadzwyczajne okoliczności, nie wynika wcale, że ktoś narodził się zupełnie zwyczajnie. Nie może zostać wielkim człowiekiem. W świetle tej samej Ewangelii, która mówi o narodzinach Jana Chrzciciela, tajemnica narodzin każdego człowieka nabiera nowego, nadprzyrodzonego blasku. Przecież dla człowieka wierzącego każde dziecko jest oznaką wielkiego miłosierdzia Boga i pochylając się nad każdym nowonarodzonym, stawiamy sobie jakże bardzo charakterystyczne pytanie. Kimże będzie to dziecię? I nawet jeśli od razu nie wiadomo, kim będzie, to wiadomo, że będzie kimś jedynym, niepowtarzalnym, kimś, kogo Bóg pragnie dla niego samego i z kim także wiąże jakieś szczególne plany, tak jak w przypadku świętego Jana Chrzciciela.
W odwiecznym planie Boga nie ma ludzi przeciętnych. Bóg stwarza i kocha po imieniu. A do wielkości powołani są wszyscy. I ty, i ja. Tak jak wszyscy są powołani do zbawienia i do świętości. I po to przyszliśmy dzisiaj do świątyni. Aby może sprawdziły się także bardzo może radykalne słowa Adama Mickiewicza. Kto wielkim człowiekiem nie stara się być, o zbawienie swej duszy nie stara się. My przyszliśmy po to, aby się starać, by być wielkim człowiekiem. A nasza wielkość to nic innego jak nasza świętość, której uczy nas dzisiaj wspomniany w liturgii święty Jan Chrzciciel. Z niego więc weźmy przykład i żyjmy blisko Jezusa. Amen.